Siemanko. Z tej strony ja, Winterwolf. Dzisiaj będziemy na mapce 350 level parkour. No. Dopiero nagrywam teraz ten odcinek od razu po szkole, bo miałem mały problem z komputerem i jak widać mam 70 FPS-ów, ostatnio miałem 250. Komputer się pali dosłownie, dlatego nagrywam szybko ten odcinek i go wyłączam, bo coś z moim komputerem jest nie tak i nie wiem co właściwie. No i to jest ten problem. Tego trzeba będzie go zawieźć do informatyka, ale dobra. Mieliśmy przechodzić mapkę, to przechodzimy mapkę, dobra. Przepraszam, że taki długi wstęp, ale no. Dobra. Przez te, jak widać, lagi, możliwe, że zaraz trzeba będzie zmienić mapkę. Po prostu nagrać jakiś survival na cheatach. Możliwe, że będzie to druga seria, póki komputer mi się nie naprawi. Ogólnie w CS 1.6 teraz, przez te lagi, w tym starym CS-ie, na tej starej grafice mam 20 FPS-ów ledwo. Star Warsy w ogóle nie działają. Nic mi nie działa w sumie. Dlatego póki co będzie sam Minecraft. No ale to nie moja wina. Może przez elekcję się przegrzał dziad. Nie wiem, co na to poradzić. Czy o ile on się przegrzał, bo mi cały czas pokazuje... Kurde, cały czas spadam. Pokazuje mi... No. Jak miałem się 300 FPS-ów, 500 czasami. Teraz mam ledwo 70. Shadery ogólnie mi doprowadziły do tego, żebym miał ledwo 5. Tego będzie brzydki Minecraft teraz, nie tak jak na odcinku informacyjnym. A właśnie, w ogóle to jest pierwszy odcinek. Zapraszam do subskrybowania i zostawiania lajków w razie czego, jak coś. Widać, takie są lagi, że aż mi się trudno skacze. Już dawno temu byłem dalej, bo tą mapkę testowałem oczywiście, więc trochę mogę mieć... Jak to zrobić? A tak, dobra. Testowałem tą mapkę. Jezu, mój pies się drze, nie. Testowałem tą mapkę. Mówię to już kolejny raz. No bo mapki trzeba testować, jak się je robi. Ale nie doszedłem jeszcze do tego momentu. Uważam, że ten odcinek będzie wielkim niewypałem, bo jest robiony na szybko, bo miałem inny plan z serwera jednego. No ale przez to, że mój komputer zaczął się palić, to raczej będzie trudno z nagraniem jakiegokolwiek innego odcinka, bo Star Warsy nie działają. O, super, bardzo dobrze mi się udało, na pewno. Tu będzie pewnie jakieś cięcie, więc mogę w sumie przeklinać!
No, dobra. Cięcia jednak nie będzie chyba. <laughs> Znaczy będzie tam, gdzie powiedziałem, że mogę przeklinać, w sumie, bo nie wolno mi przeklinać. Dobra. <laughs> Tak. Teraz muszę pół mapki <laughs> wyciąć. Dobra. O jest. To trzeba na szybko zrobić. Przepraszam za mojego psa w tle. I, o właśnie, to jest mój texture pack na niebieskie szlamy. To jest Vanilla Twix Texture Pack, tam możecie wbijać. No i tak. To robimy parkura. Odcinek będzie miał z 15-10 minut, więc no, bo to jest odcinek na lagach i będzie wam się pewnie źle oglądało, ale przepraszam z tej strony bardzo. Szczególnie jakikolwiek będę miał widzów, bo na razie mam 3 subskrypcje i co się dzieje? O, co się dzieje? Co się dzieje? <laughs> Dzisiaj mam taki dobry humor w miarę, bo lekcję szybciej skończyłem, bo no. Ogólnie elekcje jak tam? U innych. Dobrze, dobrze, dobry skill. Dobry skill! Muszę się nauczyć robić przesterów, żeby odcinki były ciekawsze. O, udało mi się. Co? Jak ja mam to zrobić? Mam wrażenie, że w dalszych częściach tego parkura będzie dużo cięcia, więc... Ta, a... O nie! A to nie jest chyba takie trudne. No... No nie jest. Oła! Spadłem! Oła! O. Ile FPS-ów? Tak to zrobimy. To settings, render distance, 2 chunki. Bo... No, ledwo działa. A, fajnie, nie muszę sprawdzać ten, ile odcinka nagrywam, bo na dole pokazane. Trzeba dobrze wyczuć moment. O Jezu, coż to jest? Miód? Jak jest? Ogólnie tej mapki nie przechodziłem jeszcze do tego momentu, bo chciałem zobaczyć, jak ją się przechodzi i... No, o Jezu. A nie, to jest łatwe, to wystarczy przebiec. Czy teraz jest łatwe, ale potem wiadomo, jak się skończy. Zastanawiam się, co z tym komputerem zrobić. Bo według paru osób wszystko jest dobrze. Tylko że nie widzieli, że mam... No naprawdę. Że mam 500 FPS-ów. <laughs> Ogólnie kiedyś mogę pokazać, jak zrobić, żeby też mieć 300 FPS-ów. No ale to chyba łatwo mieć, wyłączyć te ustawienia wszystkie głupie. Te particlesy, chmury to w ogóle wyłączone. Chwilę. Tutaj zrobię... Co? 180 na drzwiach? Ale że tak można?
O Jezu, Soul Sand Tree. Przepraszam chwilę, tutaj cięcie. Dobra, tu już nie będzie cięcia. Ogólnie te odcinki mogą być brzydko pocięte, bo jeszcze, jak mówiłem, uczę się robić, a nie chcę długo na komputerze siedzieć, bo no jak mówiłem, komputer się pali. Trzeba dawać dużo, trzeba robić dużo odcinków z Dreamem, żeby mieć wiele tych widzów, którzy szukają Dreama. Creeper! Creeper! Oh man. Czy ja mam wrażenie, że te lagi mi pomagają? W sumie to jest bardzo trudny, bardzo trudny blok. <laughs> To nie jest trudny do zrobienia. Ogólnie to trzeba spację naciskać, ale w dobrym momencie trzeba puścić, bo kiedyś robiłem parkura takiego też. Co ja robię w ogóle? Robiłem parkura. Robiłem parkura, że... Drodzy, co? Co? Robiłem parkura, przepraszam, że się tak plączy mi język, no ale jestem z powodu tego komputera i tak trochę rage quit. Chyba trzeba będzie zrobić to używając trybu kreatywnego. Ta mapka ma 350 poziomów. Jak ja poleciałem tam, nie zobaczyć na spektatorze, to aż mi normalnie się mózg wykrzywił. Co? Ale Winter, od kiedy mózgi się krzywią? Co ty gadasz? Normalnie, jak nie wierzysz, to się mózgi krzywią. Nauczyłem się teraz montować filmy lepiej, więc jakość będzie jeszcze lepsza. Bo to by było głupie. No chyba, że nauczycielce od informatyki, żeby mi postawiła <clears throat> lepszą ocenę za dodatkowe pracę. Jest. O Jezu, zrobiłem. Za dodatkową pracę, żeby mi postawiła ocenkę pani od informatyki. Jeżeli kiedyś by prosiła o link, żeby obejrzeć filmik, to pozdrawiam. Pierwszy film na kanale, 30 minut. Pozdro. Co? Ła! Także ten. Witam na nowym kanale. Ła!
Śpiewanie z jakichś tam piosenek autorstwa swojego, w sensie. A śpiewanie jakichś piosenek, których ktoś zrobił, ale sobie sam zaśpiewam, to chyba YouTube mi nie da bana. W sensie filmik usunie. Jak to zrobić? Halo? Halo, halo. A, już wiem, jak to zrobić, ale oczywiście spadłem. Czemu? Sam nie wiem. O ty, zły bloczku. Bloczku! Ciekawe, zastanawiam mnie jedno, czy na schodkach działa shift, bo jeżeli nie działa, to będzie kiepsko. O, <laughs> zcheatowałem mapkę. Co to jest? To nie jest w sumie trudne. What? To chyba miało być trudne, ale coś nie było. Jak to zrobić? What the? What the hell is this? Jak to zrobić? Halo? A, chyba wiem jak. Dobra. Chyba nie jest tak jak z piaseczkiem, że można sobie obskoczyć z boku. Nie, nie, nie z piaskiem, co ja gadam. Skrzynką. Ze skrzynkami się tak daje chyba całe obejść. Czy to było? Czy to w ogóle było? Chwila. F3 plus H? Nie. 3 plus B. No tak, na pewno. O, lód. Co? A, dobra, to nie. A, no dobra, to jest trudne. <laughs> Odcinek miał być z 15 minut. No już 15 minut jest, no ale to będzie jeszcze cięcia z 4 minuty. Szkoda. Ciekawe, czy ta metoda na wyciszanie szumu zadziała, co się nauczyłem. Ogólnie to ja ten filmik, który montowałem ostatnio, to pierwszy raz go montowałem, więc mogło być brzydko. No ale jako może kiedyś informatyk się uda, ale kiedyś to przynajmniej jak na studia. Iść to kiedyś to jeszcze ponad 10 lat. Ponad 10 lat na pewno. Nie mów, ile masz lat. Winterwolf, nie mów, ile masz lat. Skąd pomysł na nick Winterwolf? Lubię to słowo. Jak ja mam? Try to squeeze between? Da się? Da się, ale tak. Skąd pomysł na nick Winter? <laughs> Zaraz będzie. Lubię to słowo po prostu. A że winter to zima, a ja lubię zimę i to słowo jest takie według mnie fajne, no to domyślcie się.